Cześć wszystkim! Dziś testujemy nowy model ze stajni Nike. Zwą go Elite siedem. Po kilku intensywnych treningach oraz udziale w zawodach mogę podzielić się z Wami opinią o testowanym modelu. Grzechem jest go porównywać z poprzednim modelem, ponieważ Elite siedem został całkowicie odmieniony, od podeszwy aż po sznurowadła. Cholewka buta w całości wykonana jest z siatki, która zapewnia nam biegaczom wysoki komfort, wentylację i noszenie. Stopa w modelu Elite siedem jest nisko obsadzona, a dopasowany zapiętek nie powoduje dyskomfortu. Elite siedem zaliczany jest do butów treningowo-startowych. Jak na buta startowego posiada dużą dawkę amortyzacji, jako but treningowy jest szybki i zwinny i nie pozostawia odcisków po długich wybieganiach.